Tak? No to zaczynamy. Witamy bardzo serdecznie wspólnie z panem posłem, panem ministrem Marcinem Horałą. A chcemy dzisiaj odnieść się do wczorajszego posiedzenia Sejmowej Komisji Infrastruktury, która o godzinie 15 obradowała na temat sytuacji branży budowlanej. To z inicjatywy posłów Prawa i Sprawiedliwości ten punkt został wprowadzony do porządku prac w drugim półroczu właśnie Sejmowej Komisji Infrastruktury. Chcieliśmy usłyszeć od przedstawicieli rządu Donalda Tuska pomysły i w zakresie prac legislacyjnych, ale też w zakresie prac nad programami inwestycyjnymi, jeżeli chodzi o branżę budowlaną, jeżeli chodzi o takie bardzo szerokie ujęcie programów inwestycyjnych, które powodują, że wykonawcy, ci, którzy zajmują się zarówno inwestycjami kubatorowymi, jak i liniowymi, będą budować teraz i w przyszłości portfel zamówień. I o ile większych kontrowersji nie wzbudziła wypowiedź wiceministra rozwoju, który przedstawiał plany związane z pracami legislacyjnymi. Czekamy na szczegóły, czekamy na konkretne ustawy, wtedy do tego będziemy się bardziej szczegółowo odnosić. O tyle dużo kontrowersji, duży niepokój wzbudziła wypowiedź wiceministra infrastruktury Stanisława Bukowca, który chwalił to, że mamy od półtora roku dużo niższą podaż przetargów na prace drogowe chociażby i mówił, że jest to sytuacja wręcz wymarzona, że jest to sytuacja, z którą powinniśmy mieć do czynienia, że jest to sytuacja, do której doprowadza w sposób celowy rząd Donalda Tuska. Podawał przykłady przetargów, na które samorządy posiadały zapewnione finansowanie, a po rozstrzygnięciu przetargu okazywało się, że są oszczędności wynoszące 30 i 40%. Wskazywał, że taka sytuacja jest sytuacja korzystna dla inwestorów, że mamy rynek inwestora, a nie rynek wykonawcy, tak jak to miało miejsce za rządów Prawa i Sprawiedliwości. Szanowni Państwo, taka sytuacja nie jest sytuacją dobrą. To jest sytuacja fatalna. To jest sytuacja, która może doprowadzić, i z pewnością tak będzie, do bankructw wielu polskich firm budowlanych, firm rodzinnych, niedużych, które do tej pory naprawdę miały co robić. Dzięki programom wdrożonym przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, tym wspierającym samorządy, tak jak Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg czy Program Inwestycji Strategicznych Polski Ład, takie firmy naprawdę miały pełen portfel zamówień, mogły budować swoją przyszłość, mogły wzmacniać kadrę i zarządzającą, i tą kadrę wykonawczą, mogły budować cały aparat i tabor sprzętu, który jest potrzebny do tego, żeby firma mogła realizować takie usługi sprawnie, szybko i dobrze. No i taki stan rzeczy miał miejsce za rządów Prawa i Sprawiedliwości. Teraz ograniczeniem programów inwestycyjnych, wycofaniem niektórych, takiego jak programu inwestycji strategicznych, czy mocnym ograniczeniem Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Wielu przetargów już nie ma i nie ma wizji, nie ma perspektywy, aby one powróciły. Rząd Donalda Tuska chce utrzymać taką niszę, jeżeli chodzi o przetargi na tym poziomie rządowym, ale też jeżeli chodzi o programy wspierające samorządy, żeby to samorządy generowały postępowania przetargowe i jest z tego dumny. Podkreśla, że tak powinno być i tak widzi właśnie rozwój i gospodarkę w naszym kraju. Podejście błędne, podejście bardzo aroganckie do tych, którzy do tej pory budowali swoje zaplecze w przedsiębiorstwie. Podejście, które jest bardzo mocno krzywdzące do samorządów, dla samorządów, bo to samorządy korzystały z programów tworzonych przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, a teraz tych programów nie ma. No i oczywiście podejście, które odłoży się w bardzo negatywny sposób w społeczeństwie, no bo ludzie nie będą otrzymywali inwestycji potrzebnych, żeby budować bezpieczeństwo drogowe, żeby budować dostępność komunikacyjną, żeby tworzyć nowe miejsca pracy, żeby mieć odpowiednie zaplecze kulturalne, opieki zdrowotnej. No, nie będzie tego wszystkiego, co miało miejsce w ostatnich latach rządu Prawa i Sprawiedliwości, czyli dużej dynamiki rozwoju Polski lokalnej. Te decyzje rządu Donalda Tuska do tego doprowadzą. My przeciwko temu protestujemy, podkreślamy, że to jest fatalna sytuacja. Donald Tusk zapowiadał, że rok 2025 będzie rokiem przełomu, ale jeżeli ta sytuacja się utrzyma, to będzie to rok upadku wielu polskich firm budowlanych i takiej bardzo negatywnej sytuacji gospodarczej. Teraz proszę pana posła, pana ministra Marcina Horałę, który jako członek rządu odpowiadał za realizację Centralnego Portu Komunikacyjnego, ale też wczoraj komentował kwestie związane właśnie z takimi inwestycjami lokalnymi. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, tak jak mówił pan poseł Rafał Weber, tak jak przypomniał, za czasu rządów Prawo i Sprawiedliwości uruchamialiśmy kolejne programy wsparcia inwestycji samorządowych. Największych z nich był program inwestycji strategicznych Polski Ład. On miał sporo edycji, ale ta edycja ogólna, największa, w jednej transzy potrafiła alokować dwadzieścia kilka, prawie 30 miliardów na inwestycje w samorządach. Były też inne programy tu wspomniane, Łącznie w tych szczytowych latach udawało nam się podwoić nakłady inwestycyjne w samorządach. To, że samorządy inwestowały, wszystkie samorządy w Polsce razem wzięte, inwestowały 2 razy więcej niż zazwyczaj. Szczególne znaczenie to miało w mniejszych samorządach, w gminach, w powiatach wiejskich, no bo tam przy stosunkowo małych budżetach często takie inwestycje, których nie da się etapować, bo na przykład oczyszczalni ścieków nie da się wybudować połowy, nie ma to sensu. Nie ma sensu wybudować połowy sali gimnastycznej przy szkole. Trzeba to zrobić na raz i to kosztuje 5, 7, 10, 20 milionów złotych, a tymczasem gmina z budżetu w jednym roku jest w stanie własnego wygospodarować na przykład 2 czy 3 miliony. Więc te inwestycje po prostu nie powstałyby nigdy. I często, kiedy spotykaliśmy się z samorządowcami różnych opcji, również tych opcji wówczas opozycyjnych, przeciwnych PiS-owi, to dziękowali tak samo jak mieszkańcy, że oto wreszcie doczekali się na coś, na co dana gmina, dany powiat często czekał po 20-30 lat. Doszło do zmiany rządu i doszło do zapowiedzianej reformy finansowania samorządów. Oto rząd zapowiedział, że zwiększy środki samorządowe, bo zwiększy środki własne samorządów, zwiększy udział samorządów w podatkach, w PIT-cie, w CIT-cie. Ale jaki to jest efekt? Otóż tym efektem jest tak zwany odwrócony Robin Hood, bo Robin Hood zabierał bogatym i dawał biednym, a rząd zabrał biednym i dodał bogatym. Dosłownie kilka największych w Polsce miast się cieszy, bo tam, jeżeli w budżecie udziały z PIT-u i z CIT-u to jest 200-300 milionów złotych, to dzięki tej zmianie będzie jeszcze o 50, o 100 milionów więcej. Ale z perspektywy gminy, która ma na przykład udziału w PIT-cie 15 milionów, to, że będzie miała 17, jeszcze 2 miliony więcej, no to jest nic w porównaniu z tym, że nie ma już tych programów wspierających inwestycje, że taka gmina nie będzie już miała szansy pozyskać 15 milionów złotych na oczyszczalnię ścieków, 10 milionów na budowę przedszkola, czy też kolejne miliony, kilkanaście, nieraz 20, nieraz 30 milionów na cały szereg dróg, gdzie od kilkudziesięciu lat mieszkańcy żyli bez dostępu do drogi utwardzonej w substandardzie cywilizacyjnym, można powiedzieć niegodnym Polski XXI wieku. Ten skok rozwojowy został wygaszony. Główna strata z tego wynikająca jest oczywiście dla wszystkich Polaków. Bo jeżeli postępuje rozwarstwienie społeczne, jeżeli postępuje wykluczenie, jeżeli mamy podział na Polskę A i B, to na koniec dnia również Polska A na tym traci, bo nie ma dobrze wykształconych pracowników, bo te dzieci nie miały jak do szkoły dojechać, nie ma klientów, bo ludzie nie budują swojej zamożności na takiej zapomnianej, zaniedbanej prowincji. Ale również ma to efekt dla branży budowlanej. Dzięki temu boomowi inwestycyjnemu cały szereg firm, często firm małych, często firm lokalnych, bo do takich inwestycji gminnych Nie potrzeba jakichś szczególnie dużych zdolności czy szczególnie dużego parku maszynowego. To czasem była kwestia wzięcia w leasing jednej, dwóch maszyn, zatrudnienia kilku pracowników i można było się ubiegać i budować również swój dobrobyt czy jakąś małą rodzinną firmę. I teraz minister Bukowiec, polski wiceminister, wiceminister polskiego rządu, cieszy się z tego, że te firmy stanęły na granicy bankructwa. Cieszy się z tego, że walcząc o życie, kiedy pozyskanie następnego przetargu, następnego zamówienia to jest dla nich być albo nie być, a w tym przetargu nagle się okazuje, że startuje kilkadziesiąt, czy nawet zdarza się dwadzieścia kilka firm, oferują bardzo niskie marże, czy nawet oferują takie oferty, które stawiają je w ryzyku, że przy jakimś drobnym wahnięciu na przykład cen materiałów budowlanych okaże się, że ten kontrakt przyniesie im stratę. I minister się z tego cieszy. No zgodnie z tą logiką, tak mówiłem na komisji, to powinien jeszcze dążyć, żeby na przykład wróciło w Polsce 20% bezrobocie, bo wtedy ludzie by pracowali za przysłowiową czapkę gruszek i jeszcze taniej można by te nieliczne, bardzo nieliczne przetargi rozstrzygać. Szanowni Państwo, no tak dalej być nie może. To trzeba zmienić. To mówimy jednoznacznie, że program wspierania samorządów powinien wrócić. Poważny program wspierania inwestycji w samorządach. Oczywiście na miarę możliwości budżetowych naszego kraju, które teraz są dużo gorsze niż jeszcze 2 lata temu. Niemniej taki program liczony w miliardach po prostu musi być, bo nie może być tak, że kilka tysięcy, 2, 2,5 tysiący polskich gmin, że kilkaset, pewnie z 300 powiatów w ogóle nie ma szansy na jakąkolwiek inwestycję. Nie, to nie jest kwestia, że zamiast trzech zrobi jedną, to jest kwestia, że nie zrobi żadnej, żadnej istotnej inwestycji. Tak po prostu być nie może, a polski minister polskiego rządu, który się z tego cieszy, to powinien się zapaść pod ziemię, powinien się wstydzić, a nie tego rodzaju tezy głosić.
Szanowni Państwo, w swoich wypowiedziach skupiliśmy się głównie na programach, które wspierały samorządy w realizacji różnego rodzaju inwestycji. Natomiast też trzeba powiedzieć, i to jest wniosek z wczorajszego posiedzenia komisji, że ograniczone są programy realizowane przez rząd. Wyjmowane są inwestycje z rządowego programu budowy dróg krajowych. Przecież słyszeliśmy o rezygnacji z budowy drogi ekspresowej S16 między Białymstokiem a Ełkiem, czy S8 między Białymstokiem a Suwałkami. Na początku tego roku została wstrzymana decyzja środowiskowa nad 60-kilometrowym odcinkiem drogi ekspresowej S16 między Szczecinkiem a Piłą. To oznacza kilka lat opóźnienia tej bardzo istotnej inwestycji drogowej. Kolejny program to zlikwidowany program bezpiecznej infrastruktury drogowej, który obowiązywał do 2024 roku. Od 1 stycznia tego roku program nie istnieje, a szkoda, bo też dzięki niemu po pierwsze nasze drogi krajowe stały się bezpieczniejsze, ale po drugie firmy wykonawcze miały kolejne kontrakty, kolejne zadania do realizacji.
Program inwestycji dworcowych to jeden z tych programów kolejowych stworzonych w 2016 roku, skutecznie realizowany. Dzięki niemu zostało zmodernizowanych albo zbudowanych 150 dworców kolejowych. Słyszymy, że w tej chwili nie ma środków finansowych. Być może będą w trzecim, czwartym kwartale tego roku, ale nie o wysokości takiej, jaką ustalił rząd Prawa i Sprawiedliwości, 2,5 miliarda złotych, tylko ledwie ponad 200 milionów złotych. No co to oznacza? Że również te programy z poziomu rządowego, które przez nas zostały wprowadzone, albo nie są kontynuowane, albo są mocno ograniczane. Także branża wykonawcza staje przed ścianą, staje przed ogromną barierą i niestety, jeżeli dalej tak pójdzie, będą bankructwa, będą upadki tych firm, będzie utrata kadry budowlanej, firmy będą musiały zbywać swoje zaplecze, park maszynowy, który był pozyskiwany wcześniej, no bo nie będą mieli kontraktów. Trzeba zatrzymać ten zły rząd Donalda Tuska, trzeba powrócić do prorozwojowych programów inwestycyjnych, tak aby dać szansę Polsce lokalnej na rozwój, ale również zapewnić odpowiednią podaż kontraktów i odpowiednią liczbę zadań inwestycyjnych realizowanych przez polskie podmioty budowlane.
I oczywiście program inwestycyjny CPK. Ja już mam wrażenie, że się ciągle powtarzam, więc bardzo krótko. Wygaszone wszystkie inwestycje poza kolejowe, poza jedną, poza tym tak zwanym Y. Oczywiście my też nie planowaliśmy ich wszystkich naraz budować, wykonywać, to jest niemożliwe, ale na wszystkich z nich toczyły się prace. W niektórych już miały się toczyć prace budowlane, na innych prace przygotowawcze czy planistyczne. W obecnym wieloletnim planie finansowym CPK przy wszystkich szprychach poza Y jest w nakładach zero. No, nawet te oczywiście prace planistyczne czy projektowe są tańsze niż wykonawstwo, niemniej za darmo się ich nie prowadzi, więc jeżeli tam jest zero, to znaczy, że one w ogóle nie będą prowadzone. To znaczy z kolei, że za kilka lat nie będzie również tych zleceń wykonawczych, bo inwestycje nie będą przygotowane. Więc absolutnie na koniec, żebyśmy nie kończyli w takich minorowych nastrojach, bo jest też akcent, jest nadzieja. Tą nadzieją jest oczywiście pan prezydent Karol Nawrocki, który zapowiedział, że jednoznacznie będzie prezydentem polskiego rozwoju. Zapowiedział, że jego pierwszą ustawą będzie ustawa przywracająca pełną wersję CPK, ale również cały inny szereg w kolejnych miesiącach, w kolejnych tygodniach ustaw prorozwojowych. Będziemy je wspierać w Sejmie i to jest nadzieja dla polskiej gospodarki i dla Polski w ogóle, że na tą ścieżkę szybkiego rozwoju wróci.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.